Siemanko widzowie, dzisiaj gramy w Brawl Stars. Zaraz zaczynam rundę, ale tylko was poproszę o dołączenie do mojego klubu. Pierwsze osoby dostaną za dowódcy. No i będziecie mogli sobie zmienić, nie nazwę, ale opis możecie mogli, będziecie mogli sobie zmienić, chyba. Nie wiem. Można to też włączyć. Mhm. Okej, więc dobra. Więc jest okej. Musicie tutaj po prostu mieć siedemset. Kurde, coś mi się zacina. Net. Ym, no trzeba mieć... Poczekajcie chwilę. Dobra, już działa internet, więc no włączajcie do klubu, bo pierwsze trzy osoby dostaną za dowódcy. Mogą mnie nie słyszeć, ale okej. Więc pierwsze trzy osoby dostaną za dowódcy. No okej. Zaczynamy. Okej, zaczynamy tutaj rundę i są nawet dobrzy przeciwnicy. A więc lecimy do kiubków. <gasps> Nie. Nienawidzę Edgaru. Tylko musiałbym... No ale dobra. Da się z tym gadżetem. Okej. Najlepszy zadymiarz. No może nie najlepszy, ale moim zdaniem naj, naj, mój najbardziej ulubiony. Mój ulubiony. No i łatwo. Okej. To jest Buzz, który użył gadżeta. Nie, Shelly! Nie wiem, co powiedzieć teraz. Nie wiem. No trudno. Czemu ludzie używają Shelly i sobie kampią? No i oczywiście musiała natrafić na mnie i musiałem zginąć. No trudno.
Ja. No nie, no. Oddałem Cuba, serio. Nie, ten, to jest ten Edgar? Ale on nie będzie wiedział, że ja mam tą, tego gadżeta. O, jest! Tak się gra Cordeliusem. Okej, lecimy. Okej, więc no... Jeszcze jest sporo graczy, a my tutaj niszczymy Fanga i Cubik darmowy. Fajnie. Dobra, niszczymy. Bo idziemy do małpki. Miko. Ja ci nie mogę, Mi... Miko, rób. Rób ze mną soja. Trzeba pokonać ich. Albo nie, teamowamy się. Fajnie będzie. No serio. Serio. Hmm? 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 Symbol. No i się, no zrobił dla mnie wina. No i to są właśnie przyjaciele. Okej. Dał się zabić dla mnie. Ja by też dałbym się zabić za niego, no ale pierwszy pomyślał. No fajnie było.
Albo dlatego, że go uratowałem przed śmiercią. No to może być też prawdą, bo pokonałem dwóch Edgarów. Apokalipsę pokonałem. No nie, no tik. Niszczymy. No chociaż mi dał pucharki, no nawet fajnie. Chociaż mam teraz pucharki trochę. Ale on trochę mniej ma pucharków. No nie wiem, czemu to zrobił. Nie chciałem. Ja chciałem jeszcze się pobawić chwilę. A on zginął. Fajny Miko. Lubię tego typa. Fajnie, jakby mógłbym go zaprosić do znajomych. No i wygrałem. Okej. Więc no jest nawet okej i nawet fajnie. Pod tym zdaniem, że fajny był ten Miko. No i ten Edgar to już jak zdradziły, to już nie były takie fajne jak Miko. Okej, więc sobie zagram w rankingowe, bo mam na, na sam dół. Okej. Czekamy teraz tylko na darmowego pasa, bo będzie. No w ogóle nie mówiłem wam, że będzie darmowy pas, bo jest to prawda i będzie darmowy pas. Więc no, nawet fajnie. Okej. I baza... Ja. Co jest? Bazę zablokowali. No, trochę takie dziwne, no. Dziwne trochę takie. Bo właśnie mówiłem o bazie. I <gasps> moja kolej to jest. Ja, jak ja by nie zauważyłem je, to nie było dobrze by. Straciłbym. Aha, dobra, słabiaki. Dawaj. Nie!
Dobra, ja nie mam. Nie. Okej. Okej, ale sam chciałem, ale dobra. On chciał. Czemu dają smutne muśki? Może jeszcze coś się zmieni. Może nie zmieni się nic. On ma hypercharge'a. Och nie. A czemu takie jak ataki, super ataki M nie zatrzymują się po użyciu mojego super ataku? <laughs> Fajne to teamowanie jest nawet. No może trochę nie jest takie normalne, ale no już na takich rangach to już trochę trzeba się poteamować. Dawaj Leon! No dobra, przegramy to. Kurde, internet jeszcze mi nie działa. No trudno. Przegrałem pierwszą rundę. Bo by następna runda wygrałem ją następną rundę. Wszyscy diamentowi. Chciałbym mieć tą legendarną rangę. Ale okej. Zaraz pewnie kończymy odcinek, bo nie chcę go przedłużać i go wrzucać za długo. Okej. trzy jeden.
Okej, ale teraz pięć jest. No zero, znowu przegrywamy. Oni całą mapę zakosili. No i nie, ulta nie zrobisz. Jak to miałbyś zrobić, jak zginąłeś? Nie, no. Stary. No, może lagi są. Ale na całych serwerach są naprawdę lagi. Może co się stało? Nie patrzyłem teraz do sklepu, więc nie wiem. No dobra, no przegrywamy, no. No jeszcze się uda. To, że jeszcze się mi uda dobić, dobić tego. Jest. Przegramy to. No i naprawdę nie umiem wygrać z tym typem. Nie no, przegraliśmy to. No i oczywiście nic nie dostałem. Tak samo nic nie straciłem. O.